Także już witajcie, jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie meczek w FUT Champions, no i oprócz tego potwieramy sobie parę paczek, bo jak wiecie, wyszła dro-, druga drużyna Shapeshifters i tam będzie naprawdę bardzo ciekawe. Co prawda nagrałem to jeszcze przed dziewiętnastą, bo mamy godzinę piętnastą czterdzieści na zegarkach, żeby być do-, dokładnym. E, no i nie wiem, jak ta drużyna się prezentuje, ale myślę, że będzie to naprawdę bardzo fajny odcinek, także cóż, zapraszam was do oglądania, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wiem, że to was wkurza, ale muszę to robić. No i co, bez przedłużania, lecimy. No i przechodzimy sobie do trybu Mistrzostwa F U T, ponieważ mam bilans cztery do dwóch, więc nie najgorzej jak na mnie, naprawdę nie najgorzej, tym bardziej, że te dwa mecze, które przegrałem, to były naprawdę przegrane naprawdę z kretesem. E, I to takie, gdzie no nie, bez żadnych wątpliwości, że byłem słabszy. Jeżeli chodzi o składzik w porównaniu do poprzedniego, poprzedniego odcinka się nic nie zmieniło, zobaczcie, no to naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Tylko ten Lazzari tutaj nie pasuje, bo to jest jedyna złota karta i tak kolorystycznie by się ładnie zgrywało, gdyby to był jakiś lepszy zawodnik. No ale na razie nie ma, nie ma nikogo lepszego, kto by dało zgranie dla Felipe Andersona, dlatego tutaj musi być Lazzari. Ale gra jako tako, gra jako tako. O, i wyszukałem nam przeciwnika, zobaczymy, jaki będzie ping, dziewięćdziesiąt cztery, akceptujemy, ponieważ to jest taki jeszcze akceptowalny, bo do stu pingu według mnie da się grać, jaki ma składzik nasz rywal. Oj, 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 to będzie naprawdę potężny sprawdzian dla naszego zespołu, ponieważ ma Zidana, Vieira, e, Ronaldo, Totti, Tonali, Messi, Totti i Heung-min Son, więc... Jeden środek obrony, Kuli, e, Cordoba oraz Chiellini, więc to może być naprawdę ciężki, ciężki meczyk. Ładnie teraz Jack Grealish wypatrzył Bernardo Silva, ale niestety no moja reakcja była z-, zbyt wolna i się nic nie udało zrobić w tej akcji. Mamy brameczkę na jeden do zera, ale tam Ansu, Ansu Fati bardzo ładnie dorzucił tą piłkę i Felipe Anderson zaimponował mi w tym momencie, bo z główki to jest jego pierwszy gol z główki w naszym klubie. Jack Grealish, Jack Grealish na zielonym, ale niestety e, chyba ma Jaszyna na bramce, bo... Oj, źle, źle, bo z przyzwyczajenia myślałem, że to będzie przywołany zawodnik do, do narożnika i to może być niebezpieczna kontra. Lazzari, musisz wygrać tą główkę z Sonem. No nie, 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 ja się przesunę teraz bramkarzem. Dobrze, Mike, że dobrze się przesunąłem, ale i tak brało Mike Maignan za tą interwencję. Aj, to musiała być bramka, niestety Heung-min Son ładnie to przeciwnik zrobił. No tam nie miałem już jak pokryć praktycznie, bo przy Zidanie było dużo moich zawodników. E, no i, i ściągnął on uwagę właśnie wszystkich moich obrońców na, na a Heung-min Son no niestety miał dużo miejsca. I z takiego kąta skończył. Mam nadzieję, że to będzie wygrana, bo chciałbym wygrać wreszcie pierwszy mecz od dawna na odcinku, to by było coś. No i mamy koniec pierwszej połowy, na razie remis to jeden do jednego. I wiecie co? Wprowadzę Klausa, wprowadzę Klausa, ponieważ potrzebuję troszeczkę spokoju w defensywie, tym bardziej, że nawet jak widzicie, przeciwnik mnie dosyć mocno ciśnie, w związku z czym trzeba tutaj uś-, e, ujednolicić tą obronę. Wchodzi sobie Klaus i na razie Insigne gra w miarę okej w tym meczu, ale przyszło, e, w dalszym etapie tego meczu wprowadzę raczej, raczej tutaj Di Marię, ze względu na to, że po prostu czuję się pewniej gra z Argentyńczykiem, aniżeli właśnie z samym Insigne.
Kurde, po raz kolejny Son. I tam ten Zidane, widzę, że Zidane gra on na skrzydle chyba, bo ten Zidane tam dużo razy był już kilka, kilka, no kilka razy mi zagroził. A czemu ja tak odwalam? Ja nie wiem, naprawdę. Na odcinkach często robię tak głupie rzeczy, to jest niepojęte. Na przykład tutaj po co to wypuszczenie piłki, to też nie mam pojęcia. Uuu, rzut karny. Cordoba co prawda raczej wbiegł mojego, o mojego obrońcę, nie było to zamierzone wejście. I standardowo robimy sobie to, co ja robię najbardziej, czyli takie uderzenie. I Kevin De Bruyne, z ma mamy brameczkę z rzutu karnego z jedenastu metrów, no nie mógł się pomylić, ponieważ mam bardzo dobry rzut karny. Z tym, że mogłem ja się pomylić, on raczej nie mógł się pomylić. Jack Grealish, Jack Grealish nie ma bramki, kurde, w sam, uderzenie w sam środek. No szkoda, szkoda, bo to też była dobra okazja, chociaż teraz mam jeszcze okazję. Di Maria. Nie po to cię wpuściłem na boisko. Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne na zielonym to miało być. Kevin. No niestety, moi drodzy państwo, dogryweczka, dogryweczka, ziomeczki. Ajajaj, ale meczek dobry, meczek dobry, naprawdę można, można tutaj zawie- na czym zawiesić oko. Przeciwnik mnie wcisnął przez pierwszą połowę, przez drugą troszeczkę spuścił z tonu. No ale ja się nie poddaję i liczę tutaj do pozytywny rezultat oczywiście dla mnie. I Bernardo Silva, jego chyba trzeci gol w naszym klubie. Więc no te barwy żółte w tym przypadku, żółto-czarne mu służą, bo meczek naprawdę spoko rozgrywa. Ale no do pełni szczęścia potrzebuję tutaj zwycięstwa, żeby móc powiedzieć, że to było dobre spotkanie. Chociaż jeszcze Di Maria na skrzydle. Di Maria, zobaczymy, fake Rabona, ale to najlepszy. Mamy koniec tego spotkania, to naprawdę był ciężki, ciężki meczyk, ale udało się ostatecznie wyjść na tarczę z, z końcem tego spotkania. No i bardzo wam dziękuję za ten meczyk, ponieważ zaraz przejdziemy sobie do paczek. No tak jak mówiłem na, na samym początku, że nagrywałem to troszeczkę wcześniej niż paczki. No ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego za złe, tak jak widzicie, no dosyć wyrównane spotkanie, ale to na szczęście właśnie my dostajemy cztery punkty za zwycięstwo i pierwsze zwycięstwo od dawna na wizji, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony.
A few moments later.
I wchodzimy sobie do Ultimate Team i zobaczmy sobie, jaka drużyna nas czeka na przywitanie. Już ją tak naprawdę zobaczyłem. No i jest przede wszystkim Ramos na napastniku, jest Cristiano Ronaldo na skrzydle, to z tego co widziałem. Tylko teraz FIFA mi się ścięło. A nie, dobra, jednak, jednak się ładuje, jednak się ładuje. To dobry znak, że chociaż się ładuje. Tierney, ale tak naprawdę te zmiennokształty to są nie, nie są zmiennokształty, ale Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzały, dziewięćdziesiąt siedem driblingu. Co to jest za karta?
O kurde. Ten Ronaldo wygląda jak najlepsza karta w grze, oprócz tego Marcelo. Letnia wymiana, a więc Kimpembe na S P D i Zidane. Do dwudziestego piątego lipca, okej, czterdzieści żetonów trzeba zebrać, to będzie dosyć, dosyć czasochłonne. Ale zobaczymy sobie na szybko, jaki jest kontencik w zadaniach, ponieważ ukończyłem ostatnio tego zmienokształtnego Gerharda, który był na lewym, na lewej obronie. Mm, Emerson to cie-, dosyć ciekawa karta. E, tutaj mamy jakieś wyzwania, to mnie za bardzo nie interesuje. No i tak naprawdę ten Emerson jest jedyną kartą, którą... I tam najprawdopodobniej będzie token do zdobycia. Ale ta drużyna wygląda naprawdę przekozacko. Trafić chociaż jedną kartę z tych, nawet najgorszą, to by było coś bardzo, bardzo fajne, bardzo fajnym osiągnięciem. A my dzisiaj postaramy się to zrobić, jako że jesteśmy łowcami po prostu okazji, to na okazji, wiadomo, że nie jest nie-, niedziela, ponieważ byłby zakazany handel, ale to było suche. E, no i zobaczymy, czy będzie coś dobrego. Jest tutaj, o, już myślałem, że przez chwilę, że to będzie Corona, ale to będzie Jimenez, który jest dosyć przeciętną kartą. Nie ma co ugrać. osiemdziesiąt trzy overalla. Czy to jest paczka wymienna? Nie, to jest pa-, no, to jest paczka niewymienna. osiem paczek do końca i bo jak widzicie, mam paczkę za pięćdziesiąt tysięcy monet, złota paczka rzadkich kart. To jest paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, to sobie to otworzymy na koniec. Mam złota paczka piłkarzy Prime. Zobaczymy, co będzie w środku. Może coś dobrego, proszę jej, dajcie tego Cristiano Ronaldo, C R siedem, Chrisu i jakie tamkolwiek jeszcze określenia chcecie na niego. Ale no jak widać, przywołać go będzie niesamowicie ciężko, bo najprawdopodobniej nie ma go na rynku jeszcze nawet. Ponieważ jest dopiero dziewię-, chwilę po dziewiętnastej, więc no dosyć ciężko będzie go trafić. Nie, zresztą, zresztą nie ma się co dziwić, ponieważ ta karta wygląda jak jed-, jedna z najlepszych w grze. I to zdecydowanie będzie endgame. E, mega paczka, paczka piłkarzy Elektrum. Otwieramy, wszystko otwieramy razem. Może nasze szczęście się skumuluje, zobaczymy, co będzie w środku, bo po tych pierwszych dwóch takich niemrawych paczkach przyjdzie teraz czas na srebrną. Ajajaj, czy będziesz chociaż szybki? Nie wiem, kim ty jesteś, człowieku. Bolt już, czterdzieści trzy tempa.
Dziewięć.
No, czterdzieści. Złota paczka piłkarza Prime po raz kolejny trafiamy tutaj Cristiano Ronaldo, ewentualnie Marcelo, ewentualnie kto to był najgorszy. Chyba Arnautowicz będzie taką najgorszą kartą, ale będzie dosyć ciekawy. Mamy tutaj wyższą ocenę ogólną, będzie dosyć ciekawy na tym, będzie to Jack Grealish. Jack Grealish, który jeszcze niedawno był w Shapeshifterach, którego oczywiście mam w swoim klubie, ale jeżeli jest to paczka niewymienna, to byłoby naprawdę spoko. Jest to paczka niewymienna. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy, tutaj mogą być i srebrne, i brązowe karty, osiemdziesiąt jeden plus gwarantowany. Czy będzie tutaj wreszcie jakaś karta Shapeshifters? Proszę. Jest, ma, o, jest to potężny walkout, Belgia. Napastnik, Lukaku. Lakaka, mamy Lakakę, dobra, jest pierwszy walkout w dzisiejszym odcinku i to taki myślałem, że będzie dosyć troszeczkę bardziej potężny niż ten Lukaku. A to jest dobry foder, to jest dobry foder, paczka wymienna, wymienna paczka, proszę państwa. Proszę państwa, ro-, rozpoczynamy zabawę dobrego trafiania kart w... Chociaż to dosyć śmiesznie brzmi z moich ust wypowiedziane, no bo jak wiecie, zbytnio zbyt dobrych kart nie trafiam. Teraz mega paczka. Gwarantowany zawodnik osiemdziesiąt dwa plus. Proszę, jeden Shapeshifters, nawet najgorszy, żeby mieć do tytułu. Jest to wyższa ocena ogólna, Niemcy, S O, Ginter, którego już mam i trafiam po raz enty w tej Fifie.
A mam jeszcze player picka siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu. Yy, zobaczymy, no to nie będzie nic dobrego, same duplikaty. Nie wiem, kogo mieć, mo-, kogo mogę mieć wymiennego. Wybieremy, wybierzemy sobie Mazraouiego, ponieważ to jest najwyższa cena ogólna. To wszystko idzie do klubu i mamy parę duplikatów. Jednak to nie jest paczka za pięćdziesiąt tysięcy, bo tak jak mój brat mnie, mnie uświadomił przed chwilą. Złota paczka rzadkich kart to jest paczka chyba za dwadzieścia pięć tysięcy coinsów, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, nie jestem pewien. Niestety tylko wyższa ocena ogólna, więc to sobie pomijamy. Zobaczymy, jaka karta nas czeka w środku. Będzie to najprawdopodobniej Jack Grealish, którego również już ma, posiadamy. Nie, to będzie Pickford, ale to jest paczka wymiana, więc chociaż taki plus. No bo nie ma co ukrywać, że te paczki, no te coinsy się przydadzą na ulepszenie składu. Przede wszystkim ten Cristiano Ronaldo, jakby się trafił taki niewymienny, o, to ja bym nim grał namiętnie. Złota paczka rzadkich kart po raz kolejny, już druga w dzisiejszym odcinku. Na koniec zostawimy tą za pięćdziesiąt tysięcy monet, bo w niej liczę na coś dobrego. I oczywiście ona będzie naprawdę... Uuu, Arnautowicz! Już myślałem przez chwilę, że to będzie ktoś lepszy, ale kiedy zobaczyłem ten... Te, te, tego blondyna, to wiedziałem, że to będzie Arnautowicz. Kiedy zobaczyłem tą flarę, to myślałem, że będzie coś dobrego, ale to będzie tylko i wyłącznie Arnautowicz dziewięćdziesiąt... Ile overalla? Niewymienny? Wymienny! Porównamy sobie jego cenę. Mm. Mm, dobra, nie będę go wystawiał, może, może mi się przyda, może nie. E, na razie go dam do klubu, oprócz tego myśliwy, więc no, dobry, dobry traf, ponieważ pierwszy zmiennokształtny trafiony. Mam nadzieję, że nie ostatni, mam nadzieję, że tutaj będzie jeszcze coś dobrego, ale najpierw może paczkę z podglądem sobie otworzymy, ponieważ mam tutaj do odebrania paczkę z podglądem, to jest paczka z, po, z podglądem, więc tutaj nawet już sam kliknąłem, żeby mojego brata nie męczyć. I zobaczymy, no nic dobrego nie ma, więc przechodzimy do paczki za pięćdziesiąt tysięcy monet. Paczka rzadkich piłkarzy za pięćdziesiąt tysięcy monet z gwarantowanym piłkarzem osiemdziesiąt trzy plus. Odkładam pada w geście zwycięstwa osiemdziesiąt trzy plus i to będzie Matip osiemdziesiąt trzy. Wpadł za pięćdziesiąt tysięcy monet. Ale dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ trafiamy kartę zmiennokształtnego, pierwszą taką pełnoprawną, ponieważ kiedy trafiliśmy, mm, to sobie zostawię i potem jakieś piki może zrobię. E, ponieważ kiedy trafiliśmy tego Jacka Grealisha, to było z gwarantowanej paczki, a teraz mamy po prostu takiego pełnoprawnego zmiennokształtnego. Także cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, to było na tyle. Jak ten Cristiano Ronaldo wygląda pięknie. Do zobaczenia wkrótce, jestem bardzo oczywiście Słeczka. Trzymajcie się.